No, bardzo trudne spotkanie i oczywiście bardzo się cieszę, że wygraliśmy ten mecz. No, szczerze mówiąc, to bardzo fajne uczucie, uczucie, którego już trochę zapomniałem. I no teraz już tak oczywiście po tej wygranej, no to myślę, że warto trenować ciężko, spędzać dużo czasu tu, żeby później czuć takie chwile po wygranym meczu. Zagraliśmy dobrze ze Skrą. Też uważam, że dobrze zagraliśmy z Radomiem. Mamy też swoje, mamy nad czym pracować, mamy słabsze momenty, elementy, które trzeba poprawiać. Ale wiemy, co trzeba robić lepiej. Przynajmniej uważam, że no, idziemy w dobrym kierunku. Na treningach staramy się robić to, co nam nie wychodzi. Troszkę oczywiście może nam pomóc to, że jednak wygraliśmy mecz, też jakby strona mentalna bardzo ważna. No i staramy się iść do przodu. Dopadł nas jakiś wirus, który no, szczególnie Radka Gila wprowadził w stan taki, który w ogóle nie mogliśmy z niego skorzystać. Ja mu też dziękuję za to, że w ogóle był przebrany i nawet był na rozgrzewce w tym meczu, bo miał wysoką temperaturę. Pozwoliłem mu być na ławce, siedzieć obok nas, obok statystyka. I naprawdę uważam, że <laughs> gdzieś tam może to nie wyglądało z boku, jakby te jego zachowanie, jak on siedział i uparł się o tą ławkę, ale biedak naprawdę czuł się bardzo źle i mówię jeszcze raz, że dziękuję mu, że on był tu, czekał, jeżeli coś na pomoc, żeby pomóc zespołowi i był gotowy, mimo to, że czuł się naprawdę fatalnie.